Pragnę w tym miejscu powitać wszystkich zaproszonych gości. Ze strony Urzędu Marszałkowskiego witam pana dyrektora Departamentu Nadzoru Właścicielskiego Inwestycji, pana Tomasza Rosłonka. Bardzo mi miło. Przedstawicielem Departamentu Edukacji Publicznej i Sportu jest dzisiaj pan kierownik Waldemar Baran, kierownik Biura Edukacji Departamentu Edukacji Publicznej i Sportu. Witam też serdecznie na dzisiejszej uroczystości pana starostę powiatu radomskiego, pana Waldemara Trelka. Jest obecny. Witam serdecznie. Witam także prezesa oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego oddziału w Radomiu, pana Tomasza Korczaka. Witam pana Józefa Wakułę, dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Radomiu. Witam panią burmistrz Kamilę Kaczorowską, burmistrz miasta Pionki. Też serdecznie witam pana przewodniczącego Rady Gminy Pionki, pana Tomasza Wróbla. Bardzo W tym momencie pragnę powitać dyrektorki Bibliotek Pedagogicznych Województwa Mazowieckiego, panią Agnieszkę Olczyk-Twardy, dyrektorkę Biblioteki Pedagogicznej. Proszę Państwa, kilka słów może o projekcie. Projekt realizowany przez Bibliotekę Pedagogiczną w Radomiu pod nazwą, jaką Państwo tutaj yy, widzą, był współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Całkowity koszt projektu zamknął się w kwocie cztery miliony pięćset piętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt trzy złote i czterdzieści groszy, z czego wkład Unii Europejskiej wyniósł osiemdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych, wkład budżetu państwa piętnaście procent i wkład własny województwa mazowieckiego pięć procent kosztów kwalifikowanych. Beneficjentem projektu było województwo mazowieckie, bezpośrednim realizatorem projektu to była Biblioteka Pedagogiczna w Radomiu, a partnerem powiat radomski. Bardzo nam miło, że pan starosta do nas dotarł.
Projekt, proszę Państwa, zakładał realizację dwóch celów. Pierwszym celem było, była modernizacja budynku, przywrócenie świetności dawnej willi dyrektora wytwórni prochu w Pionkach, inżyniera Jana Prota. Budynek powstał w latach dwudziestych dwudziestego wieku.
Dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
dwadzieścia, w dwudziestym ósmym zakończono roboty. Takie mamy dane ze źródeł. W tym momencie w budynku działają dwie jednostki samorządowe województwa mazowieckiego. Jest to Biblioteka Pedagogiczna w Radomiu, filia w Pionkach i Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych, konkretnie Zespół do spraw Kozienieckiego Parku Krajobrazowego. Więc celem projektu było, przy, tak jak mówiłam, przywrócenie świetności tego budynku, odtworzenie jego walorów architektonicznych, a także umożliwienie lepszej pracy tych dwóch jednostek w realizacji ich podstawowych działań statutowych. Natomiast drugim celem wynikającym z działań objętych realizacją programów unijnych była możliwość podjęcia przez Bibliotekę Pedagogiczną w Radomiu, szczególnie przez filię Pionki, działań na rzecz aktywizacji i integracji społecznej społeczności lokalnej, czyli działań o charakterze edukacyjnym, artystycznym, kulturalnym, ekologicznym, społecznym, działań skierowanych do różnych grup społeczności lokalnej, do nauczycieli, do uczniów, do osób starszych, a także do osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Budynek filii przeszedł, jak Państwo widzą, generalny remont. Od dachu aż po piwnicę. Wymieniono instalację elektryczną, instalację wodno-kanalizacyjną, zainstalowano instalację przeciwpożarową i alarmową, wymieniono i ocieplono dach. Budynek wyposażono w wentylację i klimatyzację, windy oraz regały jezdne. Odnowiono pomieszczenia wewnętrzne. Wymieniono okna, odnowiono elewację zewnętrzną, która kolorem nie odbiera od oryginalnego koloru przedwojennego willi. Uporządkowano teren wokół budynku, na którym zainstalowano oświetlenie, poprowadzono ale alejki, rozbudowano parkingi, postawiono także wiatę dla celów edukacyjnych. Wymieniono ogrodzenie, dwie bramy wjazdowe. Na terenie parku znajdują się także ławeczki.
Wszystkie prace remontowe były prowadzone pod czujnym okiem konserwatora zabytków. Budynek zachował elementy przedwojenne. Jeżeli Państwo będziecie zwiedzać, zwracam uwagę przede wszystkim na drzwi wewnętrzne. Są to drzwi oryginalne wszystkie. Zostały one tylko odnowione. Dębowe schody, które też zachowały, zachowały swoją oryginalność jeszcze sprzed wojny, oraz dekoracje zewnętrzne, które znajdują się na zewnątrz budynku. Powierzchnia użytkowa biblioteki to w tym momencie sześćset osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych. Dochodzi tym, tak, do tego powierzchnia piwnic, która też jest przez nas wykorzystywana. Tam znajduje się między innymi magazyn książek biblioteki. Tu chyba kilka zdań, proszę Państwa, z którymi Państwem, z Państwem się chciałam podzielić na temat realizacji tego projektu, pokazania, jaki, co zostało zrobione na rzecz tego budynku. Myślę, że naocznie Państwo się przekonają, że budynek odzyskał swoją świetność i będzie służył nie tylko bibliotece i parkowi, ale także mieszkańcom, przede wszystkim mieszkańcom miasta. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Ja bardzo proszę. <clears throat> Witam Państwa serdecznie. Dziękujemy za zaproszenie w tak szczególnym i ważnym dniu. Również w imieniu pana burmistrza miasta Pionki, pana Roberta Kowalczyka, również jak i swoim, chciałabym serdecznie podziękować za to zaproszenie, że mamy tutaj okazję uczestniczyć w tym wydarzeniu. Ale trzeba wspomnieć, że bardzo ważnym tutaj, e, ważnym udziałem w tym przedsięwzięciu jest akceptacja i decyzja pana marszałka Adama Struzika o tym, żeby to przedsięwzięcie powstało i nabrało takiego wizerunku, jak wygląda. Więc <clears throat> bardzo serdecznie dziękujemy raz jeszcze. Myślę, że budynek ten będzie służył wszystkim mieszkańcom naszego miasta. Dziękujemy serdecznie.
Starosto. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Pionki to takie specyficzne miejsce na ziemi, trochę stworzone i zaplanowane centralnie w latach dwudziestych, trzydziestych poprzedniego wieku i w związku z tym wiele takich budynków z tamtego wieku, z tamtych lat jest na terenie Pionek. One były dłuższy czas pewnym problemem finansowym, jak doprowadzić do stanu pierwotnego, a jednocześnie nadać im y, funkcjonalność. Y, czy taką jak w tym miejscu, czy biznesową, stricte komercyjną.
Gdzieś tam jest po drodze ręka i palec Boży konserwatora zabytków, tak? Palec, który zawsze tam zwraca uwagę, jak należy takie budynki doprowadzać do stanu pierwotnego, rewitalizować tak naprawdę. No właśnie po to, żeby ten charakter był utrzymany. Z jednej strony my, samorządowcy, jakoś tam narzekamy i, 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 i sugerujemy, że jest to pewien problem, ale jak już się to wydarzy, to wszyscy jesteśmy dumni i cieszymy się, że zostały te dwa elementy połączone niełatwe, to znaczy funkcjonalność, praktyczność, też wyzwania rynkowe, ale i właśnie charakter historyczny, charakter pierwotny. Tu się to udało i gratuluję serdecznie organowi, nieładne słowo, prowadzącemu tę placówkę, a mianowicie Sejmikowi Województwa Mazowieckiemu, panu marszałkowi osobiście, bo no, te środki zewnętrzne z Unii Europejskiej, tak to dziś nazywamy, ale to są przecież nasze środki, które gdzieś tam wpłacamy, one wracają i dobrze, że w taki sposób są reinwestowane w Polsce. Proszę Państwa, to ten charakter, bym powiedział, yy, i klimat, który wpisuje się w specyfikę Pionek. Jak powiedziałem, takich budynków, zabytków yy, użyteczności publicznej i nie tylko w Pionkach jest wiele. Ja oczywiście od razu myślę o szpitalu i o paru innych miejscach i myślę, że uda nam się również, zachowując ten charakter, no właśnie doprowadzić do pełnej funkcjonalności. Ale oprócz tego właśnie a propos tej funkcjonalności jest to ta użytkowość i obecność tutaj wielu przedstawicieli kultury, nauki, szkół, bo przecież to ma być i to jest, to była wcześniej biblioteka pedagogiczna, która ma służyć wsparciu naszym dyrektorom, nauczycielom, pedagogom, studentom. Jednym słowem jest to taki, można powiedzieć, swoisty ośrodek kultury w Pionkach, bardzo ważny, który gdzieś tam wspiera i równoważy te elementy biznesowe, elementy jakieś takie historyczne właśnie z kulturą, właśnie z nauką. To bardzo ważna część miasta i również z pewnością wzbogaca go także turystycznie i, i jako pewien y, punkt, gdzie warto dotrzeć, zobaczyć, między innymi taki piękny, różowy, chyba dobrze kolor rozpoznaję, bo mężczyźni na kolorach kompletnie się nie znają, ale to chyba jest różowy, więc różowy, różowy budynek. Gratuluję wszystkim, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Cieszę się również, że mieliśmy swój niewielki udział jako powiat we współfinansowaniu tego zadania, jako partnerzy byliśmy tutaj wymienieni, zauważeni, dziękuję bardzo. Tak jak mówię, nie był wielki wkład finansowy, ale tym bardziej jest mi przyjemnie dzisiaj zabierać głos i, i cieszyć się również z tego sukcesu jako współorganizator tego pomysłu, który urodził się dużo wcześniej, a przez nas zrealizowany w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy to formalnie taką uchwałę podjęliśmy i przekazaliśmy pieniążki na chyba dokładnie podjazd czy, czy wejście.
Tak, podjazd.
A więc to miejsce, które widzimy <laughs> na samym początku tego budynku, to również miejsce, w którym powiat radomski miał swój udział.
Tak.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Przepraszam, tak bardzo krótko z tego miejsca. Przede wszystkim chciałbym podziękować partnerom projektu, czyli Sejmikowi Województwa Mazowieckiego oraz panu staroście radomskiemu za finansowanie całego przedsięwzięcia. Natomiast szczególne podziękowania kieruję do pani dyrektor, z którą żeśmy współpracowali, bo nie wiem, państwo wiecie, że praca przy zabytkach nie jest łatwa, bo każdy ma swoje priorytety, swoje ambicje w tym momencie. Wiadomo, Służba Ochrony Zabytków chce jak najwierniej odtworzyć zabytek, jak najwierniej przywrócić go społeczeństwu. I musimy również pogodzić funkcje, bo zabytek nie może być martwy, nie może być muzeum, nie może być sam w sobie, więc gdzieś po drodze musieliśmy spotykać się z panią dyrektor i no nierzadko, powiedzmy, zmieniać w ostatniej chwili rzeczy, które już były przez nas uzgodnione, które już projektanci mieli zaprojektowane. No, dam przykład nawet okien, które widzicie Państwo na, na pierwszym piętrze, które były zupełnie inaczej zaprojektowane, które, no powiem, dzięki uprzejmości też pani dyrektor udało się e, zmienić projekt i e, za sugestiami pana e, Bogusława Bluma, e, który przekazał e, widok zdjęć z lat dwudziestych, e, przywróciliśmy je takie, jakie one naprawdę były.
Tak.
No między innymi, więcej szczegółów było, które żeśmy dopracowali, natomiast nie chcę Państwa zanudzać. E, Obiekt naprawdę spełnia w tej chwili e, wszelkie wymogi, jeżeli chodzi o ochronę zabytków i nasze wymagania służb konserwatorskich. Bardzo dziękuję. I bardzo dziękuję też firmie wykonawczej, która no troszeczkę miała ze mną kłopotów, bo co jakiś czas coś mi się tak, przepraszam, rano urodziło i, a, i zawracałem z głowy, ale, ale bardzo sprawnie, bardzo, nie pamiętam nazwiska tego człowieka, który do mnie przychodził, ale tak, tak, którzy, którym bardzo dziękuję, bo no troszeczkę ich natrudziłem, trochę im, e, że zamieszałem w pracy, ale, ale to, co robimy, to jest już na wieki.
Dziękuję bardzo. Zawracali głowę, tak. Pan Robert Szyszkowski, chyba pan prezes był u pana, tak. Ale tak jest.
Dziękuję Państwu.
Panie Dyrektor, Szanowni Państwo, ja bym chciał serdecznie podziękować w imieniu swoim własnym i pracowników Kozienickiego Parku Krajobrazowego za dwie rzeczy, Panie Dyrektor. Pierwszą, za przygarnięcie nas tutaj do biblioteki parę lat temu, jeszcze przed remontem. I za drugą rzecz, za stworzenie no, naprawdę godnych warunków pracy dla pracowników. Ja wiem, jaki to jest trud dla wszystkich pracowników, dla kierownika jednostki, dla wszystkich pracowników, żeby taką inwestycję przeprowadzić. To jest duży ból głowy i nerwy, prawda? Dyrektora rozlicza się za skuteczność, nie za nakładane kary na wykonawców, tylko za skuteczność wykonania zadania. Pani dyrektor jest bardzo skuteczna. Dlatego serdecznie chciałbym z tego miejsca podziękować pani dyrektor.
No teraz powiedziała Pani, że jesteśmy współgospodarzami. No bardzo ważne jest mieć swoją siedzibę. Parki zostały w dwa tysiące dziewiątym roku przekazane samorządowi województwa mazowieckiego spod kurateli państwowej. Z jedną siedzibą tylko Mazowieckiego Parku Krajobrazowego w Otwocku, swoją własną, a tak to no tak trochę się, powiem, przenosiliśmy z różnego miejsca, żeby te siedziby mieć. W tym roku, w tamtym roku, ten rok to taki bardzo dobry pod skrzydłami samorządu był. Mamy już następne dwie siedziby dla Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego, tu w miejscowości Kaliska też przepiękny, zabytkowy budynek, ale bardzo dobrze współpracuje się z, z konserwatorem zabytków tam z Siedlec nam. Też mamy przed sobą pracę, remont tego budynku z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Zakupiła go Fundacja Paderewskich przed wojną, która służyła tu rozwoju i przede wszystkim rozwojowi Rzeczpospolitej tak naprawdę. Paderewski, ja żona przede wszystkim, ja jestem zachwycony panią Paderewską, która tak wiele zrobiła dla, dla kraju, dla narodu polskiego przy boku pana Paderewskiego. Między innymi założyła Polski Biały Krzyż. Tak nie mogła Czerwonego Krzyża założyć, bo on musi być ta niepodległość państwa, żeby był Polski Czerwony Krzyż, to ona wymyśliła, że będzie Biały Krzyż i, i robiła no, wspaniałe rzeczy i wielkie rzeczy. Drugą siedzibę, no właśnie tutaj mamy. Także już z pięciu parków, które wchodzą w skład Mazowieckiego Zespołu, trzy parki już mają własne siedziby przez te dziesięć lat. Także to jest wielka rzecz. Myślę, że dobijemy w końcu dla wszystkich parków.
Dla wszystkich jednostek.
Jeszcze nam dwa zostały po dziesięciu latach, to może następne, bo to wiadomo, że jest dużo.
Życzę Panu tego, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję także za przekaz. Piękna grafika, krajobraz oczywiście, a jak żeby inaczej.
Szary las, ale on się robi kolorowy. Mówię wszystkiego właśnie zimowy, zimowy.
Ale się robi zimowy. Zimowy. Akurat do scenerii, którą mamy za oknem. Dziękuję bardzo.
Ja chciałam też obiecać, że postaramy się tutaj współgospodarzyć.
No liczę na Państwa. Liczę na, liczę na Państwa, bo naprawdę budynek jest duży i, i park jest duży i wymaga stałej pracy, o, o naszej obecności i pracy, żeby nie zaprzepaścić tego, co mamy w tej chwili.
Zgodnie.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.